Zbudowali je tysiące lat temu. Bez komputerów, bez dźwigów, bez nowoczesnych narzędzi. A mimo to przetrwały tysiące lat i nadal skrywają sekrety. Mowa o piramidach. Ale nie tylko tych w Egipcie. Bo to, czego o nich nie wiedziałeś, jest jeszcze bardziej szokujące niż to, co już znasz. Wielka Piramida w Gizie powstała około dwa tysiące pięćset sześćdziesiątego roku przed naszą erą. Z ponad dwóch milionów kamiennych bloków. Niektóre ważyły po pięćdziesiąt ton. Do dziś nie wiemy, jak dokładnie zostały ustawione z taką precyzją. Każda strona piramidy jest idealnie zwrócona na jeden z kierunków świata. A różnica długości boków to mniej niż dwa centymetry. Dla porównania, nowoczesne wieżowce mają większe odchylenie. Wnętrze Wielkiej Piramidy też zadziwia. Temperatura wewnątrz utrzymuje się na stałym poziomie około dwudziestu stopni Celsjusza, niezależnie od pory roku. I to bez żadnej klimatyzacji. W dwa tysiące siedemnastym roku naukowcy odkryli tam nową komorę o długości trzydziestu metrów. Nie wiadomo, co się w niej znajduje. Nie ma do niej wejścia i nie została wpisana w żadne znane plany budowy. Ale to nie wszystko. W Meksyku i Peru znajdują się piramidy, które są jeszcze starsze niż egipskie i mają podobną strukturę. Czy cywilizacje na różnych kontynentach wpadły na te same pomysły, bez kontaktu? Niektórzy sugerują, że mogły istnieć zapomniane technologie, które dziś nazwalibyśmy zaawansowaną inżynierią, albo że piramidy służyły do czegoś więcej niż tylko jako grobowce. W teorii mogły być obserwatoriami gwiazd, akumulatorami energii, a nawet czymś jeszcze. Piramidy są jak czasowe kapsuły, stworzone z precyzją, jakiej nadal nie rozumiemy. Czy to tylko dowód geniuszu starożytnych? Czy może wskazówka, że wiemy o nich o wiele za mało? Jak myślisz, co naprawdę kryją piramidy? Daj znać w komentarzu.